Cześć, ja jestem BlackBird, a dzisiaj ze mną jest...
Alczi, koleżanka ze szkoły.
Właśnie, Alczi jest nowa. Nagrywaliśmy już kilka razy, ale niestety nie wyszło. I raz się nie zapisało wideo, drugi raz było w zupełnie złej jakości. I przez te dwa wideo zrobiliśmy dużo, ponieważ tak, przekopaliśmy tą wyspę. Ojej, ja muszę sobie jeden może włączyć. Przekopaliśmy wyspę, zdobyliśmy netherrack, zrobiliśmy dwa bałwany, posadziliśmy kaktusy, zrobiliśmy małą faremkę, tutaj zrobiliśmy, mamy malutką platformkę i generator kobla. No, Toficzka nie ma, może potem dołączy. O, właśnie, pokażę jeszcze, co mamy w skrzynce. No, takie rzeczy. I tak, co dzisiaj będziemy robić? Nie myślę. Okej, i tak, dzisiaj będziemy, jak mówiłem, co dzisiaj będziemy robić, nie myśleliśmy. To co dzisiaj będziemy robić? Może zrobimy farmę, taką porządną.
No, bo to jest taka trochę, no niezbyt.
Prowizoryczna. Prowizoryczna, tak? A jak na razie to ja wezmę
No. Teraz mamy już sporo drewna, więc można użyć.
Ja tutaj sobie pokopię teraz z bałwana śnieg. I tak, przepraszam, że długo nie było filmików, czyli tam 3, 2, 3 dni. Jestem nowy i powinienem wrzucać o wiele częściej filmy, ale niestety nie pozwoliło mi na to moja siostra. Widzicie, coś to nie moja wina. Tak. Ja też około 31 października zamierzam rozpocząć partnerstwo z YouTube.
<laughs>
Tylko tak, jak pod jednym z filmem będzie 100 wyświetleń. Dopiero wtedy, tak, dlatego mówię około 30, bo nie spodziewam się, żeby wcześniej coś mi wbiło 100 wyświetleń. 100 wyświetleń. Jakoś. A jak będzie mi to 100 wyświetleń, ja na tym już coś tam zarobię, że tak powiem, 5 złotych, to założymy serwer i zniknęła woda. Halo? Ty ją wzięłaś, czy...
No.
A, okej. Wiesz, że ona tam musi ciągle być, bo inaczej się zniszczy.
Tak, wzięłam wodę, przylałam do tego źródełka nieskończonego.
A, będziesz zwalać, okej.
Czekaj, bo ja tu tworzę śnieżki.
Bo ja to będę rozwalać.
Nie wiem jak, właśnie mówiłem o tym partnerstwie, to stworzymy mały serwer na 3 osoby i ja, Ala i Toficzek, Alczi i Toficzek. Będziemy wszystko chodzić na tych serwerach Escape. Jak coś to zamierzam to zrobić na CraftServe, ale jeśli znacie jakąś lepszy hosting, to proszę podajcie w komentarzach. Bo ostatnio nikt nic nie pisze pod komentarzem. Ja naprawdę, bo jak coś napiszecie, to tak, to jest taka naprawdę motywacja dla mnie, żeby robić tam filmy. To jest jestem naprawdę szczęśliwy. Właśnie, no to jest zawsze pocieszenie, jak wiem, co mogę poprawić, wiem, co mogę zrobić lepiej.
Nawet jak coś jest negatywne, no to zawsze jest jakiś.
Jak co poprawić. No. Na przykład jeden komentarz był, co to za gówno, jak mieliście problemy, mogliście zrobić cięcie. I dlatego w następnym tym było mniej problemów i mniej cięć też, bo po prostu starałem się właśnie tych cięć i problemów nie robić. I to po prostu są podpowiedzi, są naprawdę cenne rady dla mnie. Ja dopiero zaczynam, to jest mój pierwszy kanał, to są moje pierwsze próby. Więc naprawdę napiszcie komentarz, bo to strasznie motywuje. Łapki też, ale komentarz raczej jeszcze bardziej, bo jak ci się coś podoba, to dajesz łapkę i ten, i tyle. I już. I nic. A jak dasz ten komentarz, to musisz, to widać, że ci bardziej zależy, ponieważ chcesz napisać i poradzić mi coś. Albo mnie skrytykować. Właśnie, albo skrytykować, albo ten.
No i przede wszystkim chce ci się pisać.
I proszę nie piszcie komentarzy w sub, sub for sub. Bo to ja na coś takiego nie idę. No nie, niesprawiedliwe, ale po prostu nie idę.
No bo to jest takie trochę niesprawiedliwe tak naprawdę.
Chcę widzieć, ile mam widzów, którzy mnie oglądają, dlatego że robię filmy. Że podobają im się moje filmy. Dlatego, że podobają się. I tak, naprawdę napiszcie w komentarzu choć jakikolwiek komentarz.
Dlatego, że to lubią.
Bo pod ostatnimi filmami ani jednego nie było. Jak ja sprawdzałem tak wczoraj. Naprawdę. Tak. Mówiłem też o escape'ach, jak macie ja. I w sprawie komentarzy to tyle. Ja mówiłem o escape'ach. Jak macie jakieś fajne tak na więcej niż dwie osoby, albo na dwie, tak ogólnie na multi, to dajcie linka właśnie w komentarzu.
Albo na PV. O nie, nie to. Pamiętasz Kasię? Z generatorem kobla. Mamy koleżankę, która kiedyś przypadkiem
Tak, z koblem.
był generator kobla świetnie zabezpieczony, żeby się nie wywalił, a ona jakimś cudem i tak go zalała. Zepsuła.
<laughs>
Dokładnie. Przecież jej to chyba dwa razy czy trzy.
Bo ona zniszczyła niewłaściwy kobel.
No, a potem trzeba było to kopać.
I w rezultacie powstał obsydian.
No, tak. To co ja mogę jeszcze powiedzieć? Może pójdę sprzedać ten śnieg i ten. Poradźcie mi, co mogę robić, bo ja szczerze wiem, że powinienem mieć teraz, zaczynam, powinienem mieć górę, chmarę pomysłów, ale niestety nie mam. Więc dokładnie.
Jak macie na przykład jakieś fajne serwery, survival czy coś tego typu, no to możecie podać.
Tak ten. I właśnie ja chyba sobie jakiś ten harmonogram ustawię tych moich dwóch serii, czyli Hide and Seek i ogólnie minigier, chyba nazwę to minigry oraz Skyblocka. I tak coś myślę, że na przykład Skyblock ukazywał się by się tak, nie wiem, tak co, tak nie wiem, może w poniedziałki i za poniedziałki, piątki. Tak, w poniedziałki, piątki, tak, to byłby dobry termin, jak dla mnie. Nie wiem, jak dla was, a gry pojawiałyby się na przykład w... Chwilę, bo ja się pomieszałem. Tutaj? Nie, nie tu. Tak, a gry pojawiałyby się tak w środę i sobotę. Tak, środa, sobota, tak, środa, sobota. Nie, środa, niedziela. Środa, niedziela. I one by były tak po 15 minut. Nie wiem, czy tak chcecie, czy nie, ale napiszcie. Ile ile mamy? 249. Więc dzisiaj to mogę nazwać odcinkiem bardziej informacyjnym niż tak naprawdę, bo nie wiem, co tam robić. Właśnie jak macie też serwery Minecraft z tymi grami, minigrami jakimiś, ale nie premium. Takie nie premium, ponieważ tam niestety musimy się do tego przyznać, ale niektóre osoby, z którymi współpracuję, niestety premium nie mają. Ale mamy nadzieję, że już niedługo ten problem zostanie rozwiązany i wszystko będzie ok.
Halo? Jesteś? Okej, bo już mi się wydawało, że cię nie ma. Nic nie mówiłaś.
Tak, tak. Jestem, tylko się zajmuję śniegiem.
Tak, jak coś, to jak chcecie, żebym jakąś serię zrobił, jakieś ten, to napiszcie w komentarzach też. To właśnie, dokładnie, wszystkie pomysły mile widziane.
Wszystkie pomysły mile widziane.
Dokładnie. Tak, dalej, co ja chciałam jeszcze mówić, nie wiem. Nie uzgadnialiśmy tego, co nagrywamy tak naprawdę to tak na szybko, że tak powiem. Prawda? Czy nieprawda? Prawda. Tak następnie, co jeszcze mam tam do powiedzenia?
No.
Właśnie, powiedzcie, czy tym programem się wam podoba, czy woleliście z lagami Bandicamem? Czy tak w trochę słabszej jakości tym MSC Afterburner, czy jak to się tam czyta. O, kaktus nam urósł. Może ja zacznę robić, powiększać wyspę. Mamy mało. Okej? Co można by tu robić?
Hej.
Na przykład zróbmy może profesjonalną farmę i farmę drzew dzisiaj. Dzisiaj odcinek będzie informacja plus farma. Albo informacje farmerskie informacje. O, tak nazwę tak odcinek.
O!
Tak, ile już nagrywamy, to ja sprawdzę sobie. Tutaj gdzieś powinienem mieć. Tutaj mam. Dobra, jesteśmy już... Okej. Dobrze, jesteśmy już po cięciu. Zostały nam tak 2 minutki.
9 łopat zrobiłam.
Tak, żeby mi się za długo film nie renderował, to zaczniemy robić tą farmę. Nie tak miałem to robić. Nie w tym miejscu. Okej. Ale tam też musi być i tak wykopane, więc... Śnieg, okej. Czekaj! Dorzucę ci.
Ja idę na spawna sprzedać ten śnieg.
Poszłeś. To zrobimy taką na początek malutką faremkę. Jesteś? Dodam ci jeszcze troszkę śniegu.
No.
Będziemy rzygać śniegiem. Okej. Tak też jak ktoś...
Okej, dzięki.
Ten. Ktoś ma informację, ile tam... Albo nie. Tego nie mówiłem, tego nie było. O jakiejś grzmoty tam coś. Przez to, że Rockman już nie jest AFK.
To wszystko przez to. Okej, to ja już zacznę to robić może. Wezmę troszeczkę dirta. Mam jeszcze dirta, czy nie mam? Mam dirta dużo, spokojnie. Hop, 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 okej. Okej, hop, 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 hop. Teraz potrzebuję... Nie, tego kobla będę potrzebować. I potrzebuję wiaderka. Tak, wiaderka potrzebuję, żeby wziąć tutaj wodę. O, prawie mi się bat. A. I tak też jeśli... I to chyba było tyle z informacji, to ja zacznę robić. Tutaj tak jak będę mieć ten serwer, to pojawią się te. A właśnie, jeszcze nie wiem, czy mówiłam, ale jeśli coś, to się najwyżej powtórzę. Jak macie jakieś lepsze hostingi niż CraftServe, to proszę napiszcie jakiś tańszy, najtańszy serwer, tak żeby po prostu były 3 sloty. 3 sloty, najtaniej. O, drzewko urosło, tak? To szuka dziewczyny i ma rozbudowaną wyspę.
No.
I tak też nie wiem, czy nie zrobić czegoś takiego jak na przykład ten, jak to był?
<laughs>
To był SKKF, tak, coś w stylu Minecraft interaktywnie. Jeśli chcecie coś takiego, przepraszamy za psa w tle. Niestety to są siły natury, my tego nie powstrzymamy. To tak, przepraszam za psa. I tak, dalej, co ja chciałam mówić? A właśnie, jeśli chcecie taką serię, to proszę napiszcie mi tam, jako podeślijcie mi jakąś mapkę i ten. I jeszcze jakieś, te, jak to się nazywa? O właśnie, jakieś, co mógłbym zrobić w pierwszym odcinku? Tym Minecraft interaktywnym. To ja się tym zajmę. Bo nie wiem, czy was będzie interesować taki ten, ale jeśli coś, to jeszcze będzie możliwe, że survival z gildiami. To może ten. Nie jestem największym youtuberem, ale jest nas na razie. Piorun mnie chyba zagłoszył, to ja może troszkę przyciszę. Nie wiem. Jak ten, nie jestem może największym, mam ile tam, 5 widzów, ale jeśli ktoś by chciał tam z nami pograć sobie na tym survivalu i by jakiś na PV podesłał ten serwer jakiś fajny z gildiami, to to moglibyśmy chętnie razem pograć.
Skąd w ogóle ten piorun się tutaj bierze?
Ja jeszcze raz, a to trudno, to mnie... To trudno.
Bałwan chyba się przesunął.
Ej,
Bałwan się przesunął.
dobra, mam 56 śniegu. O, tu jest dużo śniegu, to ja go przerobię na bloki. Nie wiem jak wam, ale w tym właśnie materiale, co mi się nie zapisał, mówiłem, że w Minecrafcie przydałoby się coś jak Automatic Crafting Table z Buildcrafta. Bo to by było naprawdę przydatne. Kładziesz do skrzynki śnieg, a kładziesz obok tego Automatic Crafting Table, obok rurę, silniczek drewniany i skrzynkę i już masz. TT. To by było naprawdę przydatne. Nie wiem, czy też nie zrobić właśnie z Tekkita. Jest najpewniej z DNS-a serii. To by pewnie była seria o nazwie Lamienie, bo ja nic ogólnie nie wiem o tych technicznych modach. Nie to. Ups, przypadkowo mam włączony caps lock. Właśnie nic nie wiem o tych technicznych modach i pewnie musiałbym, byłbym, no może wiem dwie rzeczy i nie więcej. I tyle. I może musiałbym chyba raczej polegać tylko na waszych poradach. Okej, jest. Ile mamy kasy? Monety? Mam 381. Chwilę na... Tak, czekaj, ja może zrobię jeszcze tutaj jedno pasemko.
Mam coś zasadzić na tym polu, bo tak to...
I tutaj, tam będzie, po tamtej stronie będą gdzie zboże, a tutaj będą melony i dynie. Tak będę musiał sobie to jakoś odgrodzić.
Okej.
Będzie idealnie.
Boże, i tak mamy póki co jedną.
No więc tak jak mówiłem, tutaj potrzebuję, masz może dynia? To posadź tu. A po drugiej stronie dynię. O, po drugiej stronie. To ja mam.
Tak, tak.
A to jest dynia, ala? A więc tu jest melon i tutaj jeszcze
Tak, to jest dynia.
wyrośnie. Wyrośnie, nie. Będzie tu wyrośnie.
Bo nie tak obok, bo nie wyrośnie przecież, bo to chyba na ziemię tylko.
No dynia, no wyrośnie. Do góry, do góry i tu. Tu będą te bloki.
No tak, ale dynia.
Masz jeszcze jakieś nasionka? O, to posadź. No to i mamy.
Aha, no tak, okej.
To tak, najgorzej właśnie to ty. Ja tam mieliśmy jakąś moczkę kostną chyba, to możesz wysadzić.
Najgorzej to z zbożem.
Też jak chcecie, to tak, to nam już się, to ja przerobię ten śnieg i już będziemy powoli kończyć.
O, dobra.
No może nie powoli, tylko szybko kończyć. Tak.
Tak nie wyrzuciło nasion? A wiesz, że musisz do samej góry ale zboże wyrzuciło.
I nie wyrzuciło w ogóle nasion.
Ups, czyli będzie potrzeba kupić zboże, te nasiona. No to tym się zajmiemy może, albo ja pójdę na spawno.
Tak.
Może będzie. Mam 381. Spokojnie, wszystko mi tutaj starczy.
Mogę ci jakby to przelać kasę, bo mam trochę.
Tak, właśnie mówiłem, to mówiłem. O, a nie można tylko sprzedać, nie można kupić. A bo przypadkowo poszedłem na sell, a nie na buy. Spoko. Bam, bam, bam. Też tak, co ja jeszcze mógłbym powiedzieć tutaj?
Aha.
Żebyście się nie zanudzili na śmierć przy mojej gadaninie. Że Teficzy chyba dzisiaj do nas nie dołączy. Mam nadzieję, że się zapisało wszystko. I tak. O, można kupić Emerald Ore, nawet nie zauważyłem. Sprawdzę teraz jeszcze tylko, czy można kupić te nieszczęsne sadzonki. O, można! I to za 150 za 10. O, okay. Mam 10. Home. Ja tutaj posadzę. Teraz już się mi nie wymigacie.
O, no to dobrze.
Mamy jeszcze jakieś kości? To ja wezmę może i wysadzę może na przykład... To jest...
Tak, mamy.
A, już udało się. Chwila. O. Kto... Dobra, już chodź. Chodź na home. Ty stań na drewnie, a ja stanę tutaj na bedrock. Okej, to chodź, to my się już będziemy żegnać. Dzisiaj to był Skyblock, a dzisiaj z wami byli BlackBird oraz...
O, ja walę na netherracku.
No to pamiętajcie, piszcie te komentarze, proszę, bo to jest wielka motywacja i tyle.
Alczi.
Ups, coś mi się tam włączyło. I tyle. No, o, drzewko wyrosło. No to, patrz się tu. No to tyle i cześć!
O, drzewo!
No, już.